A nie, a nie, a nie. Jest! Coś kurwa wyszło. Coś kurwa wyszło. Dobra. Pierdolę to na razie. Niech mi łeb kurwa uło- y, ułoży. Odpocznie od tej kostki, bo już kurwa siedzę tutaj dwie i pół godziny. Siedzę i próbuję kurwa ułożyć tą kurwa kostkę. Sorry za światło, ale no niestety mam dzień, jak to nagrywam. Dobra, widzu, zapraszam cię na przegląd TikToka. Lecimy. Powiem tak, widzu, ja się kurwa załamałem. Załamałem się dlatego, bo odjebałem debila roku. Oglądając sobie TikToki kurwa przez piętnaście minut zorientowałem się, że miałem wstrzymane nagrywanie i pierdoliłem tylko do siebie. Czwartek, dwudziestego czwartego kurwa kwietnia, w topę odjebana binką, haczone, pierdolę, lecimy dalej. Kurwa piętnaście minut do mordy odcinka. Ja pierdolę. No kurwa debil.
Dobra, i co my tu mamy? I mamy tak. Mamy trzy puste i jednego asa. I waszym zadaniem jest co? Śledzić asa. Najpierw na trzech kartach, żeby wam było prościej. Więc mamy pustą, pustą i asa. As, kurde, do środka pomiędzy dwie puste karty, tak? I po kolei. Na dole mamy co? Pusta, bardzo dobrze. Później as, gitara i... I pusta, gitara. No i rodzi się pytanie, gdzie jest as? W środku. Nie ma go na dole? Nie jest również drugi i nie jest trzeci, bo as już na krzesło.
Ja się kurwa pytam jak? Jak? Jak?
Dar, dar.
Powiem jedynie tak, tu impreza weszła kurwa na mocno. Weszła na mocno, weszła za mocno. O.
Главное не нарукожопить, как всегда. Блять, это просто пиздец.
Kurwa masz schody. Na chuj zjeżdżasz dla wózków. Kurwa minus, nie rób się tak, bo można se kurwa rozjebać ryja.
Ja pier... Złomiarz. Kurwa mać, ja pierdolę, ej. Po co ja się na to zgodziłem? Ej, kradnie złom. <laughs> Jeszcze psy jadą. O chuj, ty patrz.
Hm.
<laughs> Ja pierdolę, nie wierzę.
Hm, hm. Ja pierdolę.
<laughs> Wracają, debilu. Ej, pan policja idzie do nas. <laughs> Spokojnie, to tylko mój wydech, także spokojnie.
І куди дивиться наша поліція? Дивіться, що робиться? А! Де та поліція? Де вона? Де та поліція? І куди
Kiedy za bardzo się wczułeś w G T A.
Nie, nie. To nie, nie jest, to jest, to jest przekupstwo teraz, tak?
Hmm?
Mhm. Że niby nic nie robisz, a zaraz listwę będziesz dziobał, nie? Tak, Oluniu? Będziesz wyrywał tą listwę, nie? No to weź jeszcze raz zabituj i sobie wyrywaj. Nie co, tylko...
<laughs> Kurwa, jaka zajebista papuga. I to kurwa ma kurwa prawie pięć milionów lajków.
Jest kozak, co? Nie ma dwóch zdań.
Co się wypierdoli?
Najlepszy z najlepszych.
Ała, kurwa! Ja pierdolę.
Jacek, zgadzasz się? Pol!
Pow, zamiast składa na komunię dostaje się od wujka jego spadek z zadłużeniem na sześćset pięćdziesiąt tysięcy złotych. <laughs> Jego reakcja jest taka, no chyba kurwa was pojebało. <laughs> To jest cztery na cztery. Ja kurwa dwadzieścia osiem sekund, co? Idealny piździk z idealnym wydechem. Gdy mówisz do pieska, że trawa w ogrodzie żółknie od jego moczu.
Ładnie wygląda, tam pierdolisz. Nawdychałeś się, kurwa, rozpuszczalników i
<laughs> Dobra, dobra. <laughs> O kurwa! O ja pierdolę! Kurwa! I to też się losowo... Patrzcie! To ma po sto tysięcy, nie? A to ma siedemdziesiąt trzy przecinek sześć milionów wyświetleń, kurwa! Jeden kurwa film! Ja pierdolę! A kurwa. Dobra, przechodzimy do kolejnego TikToka. I chuj, po zębach. <laughs> Dzisiaj jest chyba jakiś dzień, że kuźwa każdy dostaje w mordę. Czwarta rano, chłop trawę kosi. Powiem tak, wszystko jest kuźwa dla ludzi.
Chłop trawę kosi. Czwarta rano.
Ja mam nieraz tak, że kurwa przez trzy cztery dni u jednego sąsiada słyszę kuźwa non stop kosiarkę. Przez trzy cztery dni rzędu. Śmigu do... Śmigu dy... Śmigu dyngus najbardziej nie lubię, czego ja się beczkę zapełni. A się beczkę napełni. To uczucie, kiedy kurwa nagrywasz po śmigu dyngus. Kurwa! No kurwa debil. Tyle mam do powiedzenia. Szko szkoda, że nie w, z oryginalnym dźwiękiem. Prosto na pakę ładunek w pakiecie. O kurwa. Dobrze, że miska plastikowa, nie? Ale zawsze jest to, że jak podbierasz to, to zawsze jest to na święta. No i właśnie to było na święta. <laughs> Stacja Żabka. Ważne, że na dole filmu napisał dystans, bo kuźwa ludzie nie złapali dy dystansu.
Kurwa, ja to nie wiem, w tym ciągniku zakurzone, szyby, proszę bardzo, pozamykane, żeby nie było. A, dobra, nieważne.
Hmm, hmm.
Ale to już dwunasta, to pora zjechać na obiad.
<laughs> Kuźwa, kapro, kab, kabriolet kuźwa zrobił, kuźwa ściągnika.
А ну сейчас, секунду.
Hmm.
Так. Походу long чисто, пацаны.
<laughs> Pacany. Ej, ale ten, to jest nowy sposób na sprawdzenie longa, czy, ale to trzeba mieć green screena. No niestety, u mnie to nie zadziała. No chciał się tylko przywitać.
Moż co na Wielkanoc? No leko, jajo, jajo, ruby bebek bas. Piknu dieta cud, poszła w las, beda jot jak głupi, aż mi żyć rozdu. Nie powia tego, koleżanko, kolego, bo ci ze z góry patrzy, za grzechy mi wyłonaczy, bo nie na tym to polego, co by żyć i no z nim w zgodzie żyć.
Richard, Richard, po co oni nos sam wrazili? Czemu Gienek się nie ruszył? Gienek! Boże, Jezus, Gienek nie żyje. Matko święto, zawrzyj gęba, Alois, to jest ino do zdjęcia. A jak my są wodą i oni nas wypiją, zawrzyj się i się nie ruszaj. Może to na Wielkanoc? No leko.
Ty, ale Madricy... Ma, dobra, dobra. Madricy są dobre. Mam pytanie, czy mogę konserwę turystyczną zjeść w domu, czy muszę gdzieś wyjechać? <laughs> Takie tam po robocie z sąsiadem. Ważne, że nie łyknął, bo by była taka sytuacja jak z pasutem. Pierwszy kurwa nie trafił, ale co, co za cel? Za mało się na mapkę w C S grało.
Nie?
O kurwa. A tu się też mem idealnie trafi. Jak go znajdę, to wam wrzucę. O kurwa. O ja pierdolę. Końcówka zajebista.
Światło. Wiatło. Jatło. Atło. Tło. Ło. O!
O, to, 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 to.
Światło.
Kurwa, szykuje się ustawka, ej.
Co jest kurwa? I tym miłym akcentem zakończymy sobie ten odcinek. Oczywiście jeśli ci się materiał spodobał i chcesz takich odcinków więcej, zostaw lajka, zostaw suba, zostaw komentarz, a my widzimy się w kolejnym odcinku. Na razie, cześć, siemano.